Pyk, pyk. Czy ktoś chce dodać coś? Ja buduję swoją markę, jak dawna waluta. Posłuchaj, pyk, pyk, 3, wjeżdżamy z buta, ziom. Tu nie ma gry, w której dama bije króla, ale co to za król, jak bije damę? Amen. Ty pisz testament, ziom, nie zdołasz nas skreślić. 2 do S, do T, do Y, G do E i Mielcki. Ja jestem MC, ty mówisz blender. Otwieram umysł, zamykasz gębę. Ej, wpadłem tu po to, żeby spełnić swój sen. Między piekłem a niebem, między dobrem a złem i wiesz co? Ty nie łam się jak Kingpin, bo musisz zdążyć na tym świecie zostawić odciski. Sobie obiecałem, że każdy kolejny kawałek ma być skokiem wyżej, jak Icy Tower bez wersów na pałę. I co? Chcieć to móc. Mam ten luz, w przeciwieństwie do tych, którzy nawijają, że skrzywdził ich Bóg. Nie myli mnie słuch, ile ludzi, tyle opinii, ale wkurwia mnie, gdy typ leci od linii do linii tak samo. Tak samo jak inni powiedz, co chcesz osiągnąć. Szukaj stylu na lata, który nie pęknie jak kondom. Oł. Ma być oryginalnie. I choćbyś był chujowy, masz plus dla mnie. Fajnie, Junes kozak, ale nie będę jak Junes. Sam znajdzie się taki typ, co spyta, to po chuj go follow-upujesz. Czujesz? Pierdol, co mówią inni. Uważaj na tych, co wchodzą ci w dupę jak stringi. Ja pierdolę blingi, żeby nie było, że chcę być czarny. Mam jedną białą kartkę i rozdaję karty. Jak Ero, kto tu ma ten styl, to tu widać na pierwszy rzut oka. Kogo wciąga wokal chłopak, kogo wciąga koka na pokaz. Kto tu ma ten styl? Postaw 2, właśnie tak. Postaw 2, wyjeb to z końca. Nie chcę force na Air Force'ach, tylko chcę tu play na mordach. Ty daj mi majka, nie będę nawijał o lajkach. Choć luz jak u smarka, to gram level up jak lajkwaj. I to by było na tyle, by nie starczy palców, by policzyć dupy, którym spierdoliłem. I mnie nie widujesz, mimo że mnie widzisz, pewnie przez to wciąż mnie kochasz tak samo jak nienawidzisz. Jeśli się wstydzisz, wiesz, że to nie ma sensu, więc kładę prawdę na flow i nawijam bez kompleksów. Stawiam bańkę, że gejom pospadały sandały, ja rzucam mic ten, jak one zostawiły gacie i skary. Dla sceny paraliż to 2 do 2 do S. Rymy łączę w pary, ale to już wiesz.